Witam serdecznie, Marcin Pieleszek, easyitsecurity.pl. Jak zwykle musimy sprawdzić, co jest, czy wszystko jest z dźwiękiem ok na naszym live'ie. Już sprawdzam. Wszystko jest ok. Myślę, że technicznie jest poprawnie. Live'y przenoszę, witam Pawła. Live'y przenoszę na godzinę 11 na poniedziałek i będą one teraz co drugi tydzień. I pierwszym tematem, jakiego chciałem się podjąć w związku z RODO cały czas, bo te informacje o RODO, które się na moich live'ach pokazywały, w moich wystąpieniach, mam taki troszeczkę niedosyt, bo być może one nie stanowiły takiego kompendium, które kolejno wprowadzało w tematykę RODO. W związku z tym szczególnie dedykuję to dla mniejszych podmiotów, to wprowadzenie w tematykę RODO, które będzie w poszczególnych częściach się ukazywało. Witam Remigiusza. Tym bardziej, że dzięki Grzegorzowi, mojemu znajomemu koledze, dotarłem do takiego fajnego poradnika dotyczącego RODO, napisanego nie przez prawnika, ale przez specjalistę od technologii, czyli człowieka, który no, patrzy tak, powiedzmy, z punktu widzenia technologicznego, z punktu widzenia praktyczności na RODO, dlatego podobnie jak ja, specjalista od technologii, interesują mnie bardziej aspekty techniczne, ale z tego, co orientuję się, no, te aspekty formalne oczywiście też są niezwykle istotne. I tutaj prawnicy, którzy pomagają w RODO, oni w tej chwili są zajęci pracą z większymi klientami, z klientami, którzy mają bardzo duże budżety na RODO, dla których RODO jest po prostu kwestią kluczową. Dlatego ja podjąłem się tutaj, witam Miłosza, Monikę, podjąłem się tutaj zebrania tych informacji dotyczących RODO w takich częściach, które będą się ukazywały na moich kanałach, czyli na Facebooku, na LinkedInie, również na YouTubie. Dzisiaj pierwsza część, RODO 25 maja, już niedaleko. Poradnik dla małych firm, które niekoniecznie robią coś szczególnego z danymi, tak? Czyli przetwarzają dane w podstawowym zakresie. Jakie są prawa klientów, jakie są obowiązki firm, co należy robić i co taki mały podmiot musi robić, żeby spełnić wymogi RODO. Czy RODO mnie dotyczy? No oczywiście, jeżeli prowadzisz firmę, prowadzisz szkolenia, jakieś kursy, uczysz angielskiego, masz salon kosmetyczny, wynajmujesz kwatery wakacyjne, zbierasz kontakty, nazwiska, telefony, maile osób, to już w tym momencie RODO ciebie dotyczy. To znaczy wszystkich, którzy prowadzą po prostu działalność gospodarczą i przetwarzają dane osób fizycznych. To jest bardzo istotne. I jeżeli robimy coś więcej z danymi niż podpisywanie umów, czyli prowadzimy jakiś marketing, no to tym bardziej musimy zwrócić uwagę na RODO w tym momencie. Jeżeli wysyłamy klientom maile, to też musimy dokładniej zwrócić uwagę na RODO. Tutaj bardzo dużo mówi się o karach. Ja o karach nie chciałbym mówić za dużo, dlatego że nie za bardzo no jest to w mojej retoryce, którą zwykle lubię używać. Trzeba ludzi zachęcać do tego, żeby dbali o dane, żeby zbierali te dane tylko w zakresie, który muszą zbierać, żeby te dane, zbieranie tych danych było właśnie uzasadnione potrzebą biznesową. W związku z tym, jeżeli zachowamy dbałość o dane, jeżeli udokumentujemy to nawet w prosty sposób, witam Ireneusza, nawet w prosty sposób udokumentujemy to, że dbamy o dane, że te dane po prostu są zbierane w jakichś określonych celach biznesowych, za chwilę o tym będziemy mówić, że zachowujemy środki techniczne ochrony tych danych, no to w tym momencie no, mam nadzieję, że kary nam nie grożą. Warto wiedzieć, które oczekiwania naszych klientów musimy spełniać, a które nie. Jeżeli zbieramy dane o ludziach i przechowujemy je w uporządkowany sposób, to przetwarzamy dane osobowe i również jeżeli to jest przetwarzanie danych w formie po prostu papierowej jakiejś, tak? To też trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że po prostu zbieramy dane osobowe. Teraz co dalej? Czy zgody są potrzebne? To znaczy na pewno jeżeli zbieramy dane osobowe również w formie papierowej, to mamy uporządkowane zbiory, to musimy dbać o to, żeby te dane nie dostały się w niepowołane ręce. Druga sprawa, zbierajmy tylko te dane, które nam są niezbędne biznesowo. Zawsze to mówię na swoich szkoleniach dotyczących bezpieczeństwa. One są związane z bezpieczeństwem generalnie IT. Nie dotyczą tylko ochrony danych wprost, tylko ochrony biznesu, ochrony naszego know-how biznesowego, czyli tego, co w zasadzie całości biznesu, tego, co robimy w biznesie. Pamiętajmy, zbieramy tylko dane w takim zakresie, w jakim one nam są potrzebne biznesowo. Czy zgody są potrzebne? Tutaj, jeżeli chodzi o zgody, to powinniśmy zawsze zawrzeć taką klauzulę, że zgodnie z RODO zbieramy Państwa dane dla potrzeb realizacji usługi. Czyli w momencie, kiedy ktoś zgłasza się do nas po usługę konkretną, no to w tym momencie domyślnie przekazuje nam swoje dane w celu realizacji usługi. I tutaj powinny w klauzule, czy w umowach, czy w jakichś formularzach elektronicznych, tam gdzie te dane są zbierane, powinna się pojawić taka klauzula, że zgodnie z RODO po prostu te dane są zbierane w celu realizacji usługi i powinna się pokazać informacja, kto prowadzi działalność, jaka firma, imię, nazwisko ewentualnie prowadzącego działalność, jeżeli to nie jest osoba prawna.
I niektórzy prawnicy uważają, że przetwarzanie danych, marketing własnych produktów i usług jest uzasadnionym interesem administratora i nie wymaga wprost zgód, czyli przetwarzanie danych w celach marketingowych ale nie wymaga wprost zgód, ale tutaj zdania są podzielone, w związku z tym na przetwarzanie danych w celach marketingowych, no, wysyłanie jakichś biuletynów, tego typu rzeczy. Lepiej moim zdaniem tutaj zdać się na usługodawców zewnętrznych, czyli te maile przechowamy w systemach e-mail marketingowych, które zresztą deklarują i tutaj pod tym live'em dzisiaj będą linki do tego, że systemy e-mail marketingowe, które są obecne na polskim rynku już od dawna, przygotowują się na RODO i deklarują, że mają zgodne swoje systemy z RODO. Lepiej tutaj to przekazać zewnętrznej firmie, która obsługuje te zgody w tym momencie na przykład na mailingi, na to, że w tych bazach e-mail marketingowych pojawia się mail naszego klienta i my wysyłamy wtedy jakieś informacje do niego. I wtedy treść tych zgód, odwoływanie tych zgód jest po stronie tego systemu e-mail marketingowego. Nie obsługujemy tego po swojej stronie, dlatego że tutaj jeżeli obsługujemy zgody, muszą zgodnie z RODO one być formułowane prosto, tam są wymogi takie, żeby były zrozumiałe dla klienta, żeby była łatwa możliwość odwołania tej zgody. W związku z tym mniejszy podmiot, mała firma powinna zdać się tutaj na większego partnera, tutaj, który obsługuje w tym momencie te zgody w jakimś systemie e-mail marketingowym. Będziemy jeszcze do tego wielokrotnie wracać, do właśnie narzędzi takich technicznych i konkretnych marek, do których możemy pójść, konkretnych firm, do których możemy pójść, żeby po prostu one zdjęły część odpowiedzialności, szczególnie z małej firmy, która nie ma potencjału, nie wiem, prawnego, organizacyjnego do tego, żeby to RODO prowadzić w taki sposób jak duże podmioty. I te w tym momencie firmy, na przykład znane na rynku systemy e-mail marketingowe, zdejmują z nas część tej odpowiedzialności dotyczącej RODO. Tutaj też się pojawią pod tym live'em linki do tego, jak systemy e-mail marketingowe obecne na polskim rynku odnoszą się do właśnie sprawy RODO, tak? I jak spełniają wymogi RODO. I wtedy my w swoich dokumentach po prostu wpisujemy, że właśnie takim i takim firmom te dane zostały powierzone i tam są przetwarzane i że ta firma deklaruje zgodność z RODO. Ewentualnie podpisuje się wtedy umowę powierzenia danych, jeżeli ten zakres danych jest duży i wychodzi daleko poza, nie wiem, e-mail, ale do tego jeszcze będziemy wracać. Na razie mamy firmę taką, która przetwarza dane na potrzeby realizacji konkretnych transakcji handlowych i również na przykład wysyła mailing z ofertami i ten mailing może... Marcin omawia RODO, już jest bezproblemowo, no może nie tak, Robert, nie jest tak bezproblemowo. Staram się to robić w taki sposób, żeby dać w miarę proste narzędzia tym mniejszym podmiotom, aby po prostu mogły w dość prosty sposób spełnić te wymogi RODO. Czyli tak, mamy na pewno niekoniecznie potrzebujemy zgody w momencie, kiedy nie prowadzimy działań marketingowych. Jeżeli prowadzimy działania marketingowe, to musimy te zgody przekazać najlepiej do obsługi zewnętrznej firmie, która obsługuje na przykład e-mail marketing i tam ona formułuje w odpowiednich narzędziach treść zgód i pozwala na zarówno w tym momencie, żeby klienci nasi zgadzali się, jak i potem w łatwy sposób odwoływali te zgody i ewentualnie wycofywali te zgody i wycofywali swoje maile z listy e-mail marketingowej. Jeżeli dane tylko przetwarzamy na potrzeby realizacji transakcji, to trzeba poinformować klienta, że przetwarzamy zgodnie z RODO dane na potrzeby realizacji usługi, na potrzeby realizacji transakcji i przetwarza je taka i taka firma. To są te dwie rzeczy, które dzisiaj ważne są dzisiaj. Dzisiaj ważne są w kontekście tego pierwszej części poradnika dla małych firm i te rzeczy, które... Witam Łukasza. Teraz tak, jeżeli chodzi o tabelę identyfikującą zbiory dane, jakie przetwarzamy, no to powinniśmy jednoznacznie określić, jakie zbiory danych przetwarzamy i w jakim celu. Tutaj mówiliśmy o celu transakcji po prostu handlowej konkretnej w ramach prowadzonej działalności gospodarczej. Druga rzecz to była cel ten e-mail marketing, tak? Czyli te dwa cele niejako mamy już omówione. Natomiast tabela powinna zawierać nazwę zbioru, co to są za ludzie, czy to są klienci, kontrahenci zainteresowani usługami potencjalnie. Nazwa zbioru to powinny być na przykład kontakty w poczcie elektronicznej, czy to klienci nasi, czy potencjalni klienci, to powinno być określone. Co to za ludzie, powinniśmy to też jasno określić. Po co nam ten zbiór? Prowadzenie korespondencji biznesowej na przykład, czy wystawianie dokumentów handlowych.
Podstawa prawna. Zwykle jest to artykuł 6 RODO. Podstawa prawna przetwarzania danych. Co z tym zbiorem robimy? Jakie dane gromadzimy dokładnie, kiedy je usuwamy, ustalone terminy lub czas usunięcia danych, na przykład tych kontrahentów, z którymi no już nie prowadzimy na przykład żadnych kontraktów handlowych, tak? Kto ma dostęp, imię, nazwisko oraz dane kontaktowe administratora oraz informacje dokładnie na temat tego, na jakiej zasadzie dana osoba ma po prostu dostęp do danych. Osoby, które mają dostęp do danych, muszą mieć prostą instrukcję, w jaki sposób mają dbać o poufność. No i tutaj wchodzimy na temat bliski mi, na temat szkoleń pracowników dotyczących właśnie ochrony danych, dotyczących ochrony też kluczowych wartości firmy, czyli witam Katarzynę, czyli w tym momencie tych rzeczy, które są związane nie tylko z ochroną danych, ale też z ochroną całej firmy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo teleinformatyczne. I teraz ostatnią rzeczą, którą dzisiaj omówimy, to wszystko prowadzi do stworzenia rejestru przetwarzania danych, czy też no, w mniejszych firmach ten dokument może się troszeczkę inaczej nazywać, ale chodzi o to, żebyśmy tutaj w tym dokumencie zebrali te informacje dotyczące danych i w tym dokumencie udowodnili to, że się staramy o ochronę danych. Czyli dzisiaj powiedzieliśmy na ten temat, że jeżeli prowadzimy zbiór danych naszych klientów na potrzeby transakcji handlowych, to informujemy po prostu, że te dane są przetwarzane na potrzeby realizacji handlowych. Jeżeli prowadzimy zbiór na potrzeby marketingu, no to w tym momencie powinniśmy te dane powierzyć, tak jest najprościej, zewnętrznemu podmiotowi, który obsługuje nam ten marketing, na przykład e-mail marketing, i zrobimy zestawienie dokładnie zbiorów danych, identyfikujemy te zbiory danych, kto ma do nich dostęp, w jaki sposób żeśmy też, w jaki sposób technicznie będziemy zabezpieczać to i na tej podstawie robimy tak zwany rejestr przetwarzania danych, rejestr czynności przetwarzania danych, gdzie będziemy określać właśnie te elementy, o których mówiliśmy, czy już w rejestrze przetwarzania danych na pewno powinny się znaleźć, jakie zbiory danych dokładnie z opisami, dla kogo, w jakim celu biznesowym, dla kogo przetwarzamy te dane, dla kogo, no w tym momencie dla siebie, w celu realizacji własnych celów biznesowych, tak większość małych firm będzie te dane przetwarzać. Teraz kto ma dostęp do tych danych i W jakim celu te dane przetwarzamy, te wszystkie elementy, o których dzisiaj powiedzieliśmy. I teraz przechodzimy w kierunku też ochrony technicznej danych, co też będzie omawiane na kolejnych naszych live'ach. Ja w zasadzie nie jestem miłośnikiem tutaj wymogów formalnych i tutaj rozmawiania o wymogach formalnych. Niestety RODO narzuca nam pewne wymogi formalne, o których musimy mówić. Nie wystarczy tylko mówić o bezpieczeństwie teleinformatycznym, bo o tym najbardziej lubię mówić, czyli co robić, żeby te dane faktycznie ochronić przed wyciekiem od strony technicznej. Najpierw musimy formalnie zabrać się, zastanowić się, jakie dane przetwarzamy, czy one faktycznie potrzebne są do przetwarzania. Przetwarzamy dane, jeszcze raz powtórzę, tylko w takich celach, jakie nam są potrzebne, tak? Czyli zbieramy tylko te dane, które nam są potrzebne i w takim zakresie, w jakim nam są potrzebne, czyli nie, jeżeli niepotrzebne nam jest PESEL, numer dowodu osobistego, takie dane, które są, wyciek danych może powodować dość, dość poważne skutki, to po prostu tych danych nie zbieramy. Jeżeli do realizacji transakcji handlowej jest potrzebny, nie wiem, imię, nazwisko, adres do wystawienia faktury i ewentualnie NIP, no to w tym momencie te dane zbierajmy. NIP to jeżeli chodzi o firmy, jeżeli chodzi o osoby fizyczne, to imię, nazwisko i adres. Nie zbierajmy tych danych nadmiarowo. Jeżeli do marketingu nam jest potrzebny tylko e-mail, no to zbierajmy tylko e-mail, albo na przykład imię osoby i tylko e-mail. I pamiętajmy o tym, że nie zbierajmy nadmiarowo danych, bo potem przedsiębiorca będzie za te dane odpowiadał, za jakość ich przetwarzania, za ich zabezpieczenie, a w przypadku wycieku, o czym będziemy mówić na kolejnym live'ie za 2 tygodnie, no to w tym momencie będzie odpowiadał za skutki tego wycieku, czyli będziemy też mówić o ryzyku biznesowym w kontekście RODO, które tutaj musimy sobie oszacować i w przypadku małej firmy to będzie takie proste oszacowanie ryzyka, tych ryzyk i tych punktów, gdzie te dane faktycznie mogą wycieknąć. I po oszacowaniu tego ryzyka biznesowego przechodzimy wtedy do środków technicznych. I to wszystko musi znaleźć się w tym rejestrze czynności przetwarzania danych, w którym no, musimy pokazać nasze działania w razie jakichś działań kontrolnych ze strony organów, które będą odpowiadały w Polsce za przestrzeganie RODO, no musimy pokazać, że po prostu żeśmy dołożyli starań, aby te dane były właściwie chronione. Ja dzisiaj dziękuję, to dzisiaj taki w zasadzie debiutancki live o godzinie 11. Za 2 tygodnie około godziny 11 spotykamy się na live'ie na Facebooku. Ten live oczywiście będzie zapisany, będzie można go odtworzyć później. Będzie tak samo na moich innych kanałach, czyli na kanale oczywiście Easy IT Security na YouTubie dostępny. Dzisiaj jeszcze link do poradnika RODO, tego właśnie dla firm, które niekoniecznie przetwarzają dane w dużym zakresie, dla małych firm. Ja się dzisiaj żegnam. Marcin Pieleszek, easyitsecurity.pl. Do zobaczenia, do usłyszenia.